Wodzu wita w kolejnym odcinku Dead Age. Kontynuujemy naszą przygodę. Jak widzicie, jest nas coraz więcej. Ja jestem ulepszony na full, zapomniałem, nie, jeszcze nie, ale zaraz będę. I mamy dwie misje. Musimy zabić nieumarłych i tam mamy dwa dni. Ale ja bym, zobaczymy, poczekajcie, bo mamy tak, kantynę, mamy autostrada dzień. Czy ja mogę zdobyć autostrada dzień? Materiały, nie wiem. Pewnie wszędzie można zdobyć. Tu mamy trzy dni, słuchajcie, tu mamy dwa dni. Czy jak to zrobię, zostanie nam jeszcze jeden dzień? No dobra, to pójdźmy tą kolejnością. Czyli tak, idziemy autostrada dzień. Czy mam z kimś konkretnym iść? Nie mam z nikim konkretnym. No to robimy tak. No ty idziesz na pewno. O, będziesz miał maksymalny poziom. Ciekawe, co za umiejka. To jest karabinowy. Ten jest karabinowy. No, on jest w grupie. Ta jest jaka? Strzelbowa i medyczna. Też idziesz. Też idziesz. Dobra, to reszta ma mieć zadania. Hank. Yy, materiałów nie zużywamy, więc nie, niewielki wybór mamy. O, musimy tak niestety. O, no, poczekajcie, a medyk nawet... Ej, medyk nie zużywa. A nie, dobra, zużywa. No dobra, mamy trzech tych, trzech tych. Idziemy, autostrada, dzień, podróż, potem materiały zrobimy i tak będzie wyglądał ten odcinek. Więc powinno być dobrze. Długo ładuje, jak się klika, nie wiadomo. Już wiemy, że się misja zaczytała. Poczekajcie, pomoc medyczną mamy dużą. Ten ma pałkę, a strzelbę kto ma lepszą? Dobra, wszyscy macie taką samą. Ile masz naboi? dziewiętnaście, to też naboje. Bardzo ładnie. A poczekajcie, a ty ile masz naboi? Też masz piętnaście. A ty? To już masz piętnaście. No i jest dobrze. Walka, dobra. Ugryziony, szukamy ugryzionych przechodniów. To jest najgłupszy atak z możliwych, nie? Teraz szczególnie jak ja mam blok jeszcze. Szczególnie jak ja pierwszy atak muszę wykonać normalny, zwykły. Przecież bossa można byłoby też porobić. A dwóch mam ogłuszonych, no rewelacyjnie, nie? Zobaczcie, jak już R N G już mi nie pasuje. Zaczęliśmy odcinek i już jest coś nie tak. Nigdy nie było z tym problemu takiego, a teraz zobaczcie. O, ja mam tu siły milion.
Super. Super, wodzu, że osiemdziesiąt procent mając nie udało ci się. Kurczę, jak w Iskomie, nie? Z masakra. Dobra, tych trzeba jak najszybciej zabić. O, super, super, że go zabiłeś. Skąd ogień, czyli tego trzeba teraz huknąć. Czekajcie, zrobimy tak. Eliminator. O, super, że udało ci się. Dobra, kontrogogień nie pójdzie. O, słabo strasznie to. No, ogłusz, tak. Widzę, że jest coraz lepiej. osiemdziesiąt procent samochód nie. Tu mi weszło, dobra, dziękuję. Teraz czy ja bym chciał iść w zawód? Nie, ja bym chciał pójść, percepcja wzrasta o dziesięć. Siła wzrasta, percepcja, percepcja, percepcja. Ja bym wszedł w inżyniera wtedy u niego. Inteligencja mu wzrasta. Tak. Dobra, idźmy dalej. Szkoda, że się życie nie od-, od-, odnawia. Zaraz level dostanie tamta. No pierwszy zaczynam. Tak być powinno. Weźmy go zabić we trójkę. Niestety muszę... No jeszcze przeżyć. Słabo. Teraz tak, atak wręcz. O, egzekucja. Zobaczmy. I sto jeden energii. Dużo. No dużo. No nie, no przeżyła. Niby sześć energii tylko, no ale zawsze coś. Dobra, idźmy dalej. Proszę, materiały wpadły, czyli są. Racje trzy. Proszę, jak pięknie. Materiałów osiem już tylko. E, jakby się udało. Jest ugryziony przechodzień. Pozbywamy się go, leszcza. Dobra, z jednym to zrobimy sobie bez zużywania amunicji. Od razu zrobimy tak, atak wręcz, egzekucja, proszę. pięćdziesiąt, dużo, bo normalnie dwadzieścia dwa wchodzi. No, idealnie. Jest burgerik. Ile mamy? Jeden tylko, dobra. Teraz mamy jakiś evencik. Może mnie nie ogłuszył. To najpierw porobimy. Już nie, powinieneś się zabić tym. Ile, ile zostało ich? Trzy życia? No i a ta nie mogła jej uderzyć, nie? O Jezu. Atak wręcz. Robimy tak, eliminator. O, super, że ci się to udało. O, O, krytyk wszedł, no ale on jeszcze żyje. I oczywiście sześć energii mi dziubnął. Lepsze bronie teraz jeszcze powinienem mieć. Dobra, fala druga. Zobaczmy, co tu się uda. Jest ten, ten jest bardzo ważny. Mam pięciu zabić, dwóch już nie ma. Dobra, poradzimy sobie z nim. O nie, jad, jad najgorzej. Ale w tamtego, w tamtego możesz. Nie, po, nie położę go, więc pięćdziesiąt. I brak obrażeń, to jest dziwne. A mam jeszcze tą lepszą pałkę. Burger. Dobra, no to ja mam tego tak dużo, że po prostu już mamy dwóch. Dobra, dwóch, jesteśmy w czwartym. Dobra, pierwszy ja atakuję. O nie, poszedł blok, nieładnie. Ale tu już nic nie poszło. Połóż ją. No, super ją położyłeś. Rewelacyjnie. No, a powinien ją zabić. Amunicja dobrze. Nie to chciałem, ale też niech będzie. Jest ugryziony przechodzień, kolejny. Dobrze, nie żygnął. Czemu bijesz mi cały czas tego? Egzekucja, masz leszczu. No i po tobie, a jeszcze przeżył. On tego już nie miał szans przeżyć. Ej, cały czas dostaję do leczenia. To dobrze. Się cieszę. No to nie jest grupa nieumarłych, to jest jeden. Co, nie potrafisz z jednym poradzić? Weźmy go zabić. No i też masz tylko dwanaście chyba, musisz z damage'u zabić. No super. Pięknie ci poszło. Jest ugryziony przechodzień. Bardzo dobrze. Egzekucja leci na ciebie. sto cztery, dwa razy więcej niż powinienem. Dobra, leszczu. Masz egzekucję. To jest teraz. Coś dostałem. Jeszcze jeden został. O, już mamy go. I kościk zrobiony i tam chyba levelik wpadnie. Do sto szesnaście dawaj.
Materiały dwa, pięknie. Jeszcze dwa materiały, walka. Poczekajcie, to jest tak. Widzicie zawód i ona tu musi iść. I teraz można już zastrzyki regenerujące robić. I to było mega potrzebne. I bardzo dobrze, że to zrobiliśmy. Czyli Yennefer będzie robić nam Yennefer. Będę pamiętał, że Yennefer to jak y, żona Wiedźmina. Czekajcie, materiału pięćdziesiąt, narzędzia trzy, co? A jak ja mam zdobyć narzędzia? Ej, coś skiepściłem. Mam materiału, nie mam narzędzi. Ej, co tu się wydarzyło teraz? Nie zrobię questa? To będzie robić zastrzyki regenerujące, ale też ona może ich... Nie, użyć mogą więcej osób może. Ale co? Poczekajcie, bo teraz to ja już zdębiałem, co tu się wydarzyło. To też bardzo ważne. Materiału sześć, tego już nie chcę. Poczekajcie, dlaczego ja nie mam narzędzi? Ej, słuchajcie, no liczę na to, że ja gdzieś tu narzędzia znajdę. Będę grał tak długo teraz, aż narzędzie znajdę, bo ja już tak naprawdę nie mam czasu. Cztery mu zostały. O, i cztery i dwanaście, nie? Taka wymianka. Taka wymianka, niech będzie. O, oczywiście nie położył go. Ta jest zatruta. Ten się blokuje e, krawatem. Ma krawat nie do przedarcia. Narzędzia. Stare części broni. Narzędzia. To musi być jakiś event chyba, słuchajcie. No dobra, i zrobiło się nieciekawie. Wszystko pod kontrolą zrobiło się, nie jest ciekawie. Nie to chciałem. Ale dobra, ona i tak będzie porobiona. Ona, ta się nie potrafi obronić. Łuski po nabojach. I tu są narzędzia. Ja to oczywiście otworzę. No dobra, zrobiło się nieciekawie. Nie mamy narzędzi. Weź, bo nie mogę sobie pozwolić. Weź go połóż, co? Może choć raz? No super. Coraz lepiej ci idzie. Nie wiem, dobra, ten się, tak krawatem się bro, broni, blokuje się. Tak, ogłusz mnie, ogłusz mnie, dobrze. I jeszcze nie zabijemy go teraz, patrzcie.
Idę dalej. Liczę, że z jakiegoś cudownego pojemnika mi wypadną narzędzia i że będzie to tyle narzędzi, ile potrzebuję. Dobra, położysz go teraz? Chociaż raz? O, proszę, udało się. Już, już się nie podniesiesz, chłopie. O, i to będzie, patrzcie. No też rewelacyjna rzecz, ale cały czas nie na to liczę. Narzędzia. A będę mógł narzędzia u handla, handlarza kupić. Dlaczego ona pierwsza była? Jak ona żyje jeszcze? Ej, ile ona ma? Co jest? Który ona ma poziom? A, bo to są... Dobra, jesteśmy w jedenastym tym. To jest przywódca już. To jest już przywódca. O, ale weszło. Materiały, słuchajcie, dostaję. Hamburger dostaję. O Jezus, ile tu jest żarcia. O, i napij się napoju. No nie wiem, no tu chyba nie będzie narzędzi. Jestem, jestem zniesmaczony. I nie wiem, gdzie ja mam kupić. Nie wiem, do końca iść? pięćdziesiąt jeden, nie jest źle jak na tego. On ma tą tarczkę dziwną, nie? Dobra, muszę cię tak zabić. O, i jeden mu zostało, zobaczcie. Można? Można. I powinien mnie jeszcze zabić. Z jednym. Ej, pełno jedzenia. Bardzo ładnie. Lepiej być nie mogło. Teraz z kolei zejdzie mi tyle życia, że bokiem mi wyjdzie. Zobaczcie. Ile. No ten akurat niewiele, ale ci z karabinami. O, o jest, o jest, prawie mnie zabił. Eliminator. Coś tyle się udało. Zabijaj szybko tamtego gościa. Atak specjalny. Już nie, nie mogę się doczekać. O, zabij tamtego gościa.
Ich trzeba jak najszybciej, bo tu jest, widzicie, jest ciężko. Się podniesie. Jeszcze mnie ogłuszył. A, dobrze, zabijcie mnie. Eliminator. No teraz wychodzi, na szczęście, bo ciężko bym to widział w tej walce. Jeszcze masz, ogłuszę cię. Bardzo ładnie. O, jest, chociaż tyle dostałem. Nie mam narzędzi. A ja wiem, na co poszły narzędzia. Poszły na yy, polowanie. Poszły na polowanie przecież. Poszły na polowanie, to zużyłem. Nie wiem, jak handlowiec nie ma, to mamy problem. Idę dalej jeszcze. Zjedz burgerka. Dwa burgerki, bo byłeś bardzo głodny. Ale ładnie, ale ładnie. sześćdziesiąt osiem. O, szkoda, że nie zabiję ich, bo... Teraz tak, robię tak. Eliminator. Pięknie. Atak wręcz. Pięknie. No i teraz już musimy go porobić przez te dwie tury atakiem wręcz. Powiedzcie mi, że się uda. No nie wierzę. Już nie ryzykuję. Ej, znowu hamburger. Nie, no zobaczcie, ile tu jest. R N G poszło zupełnie w inną stronę. Tylko nie mam narzędzi. Nie wiem, zastanawiam się, że do tego bossa próbować dojść. Już daleko mi nie zostało. Może nie są to najlepsze możliwe chyba wybór postaci. Chociaż ten z karabinu daje radę. Ten też. Życia trochę mają jeszcze. Eliminator. A tego fajnie było, bo on mi przywoła. Dobra. E, uda się? Pięknie. To było najpiękniej. Najpiękniej. Dobra, już po nim. Dobra, tu zaoszczędziliśmy dużo życia. No i narzędzia. Narzędzia.
No nie, no nie, nie, nie na końcówce. Czekajcie. To jest taka egzekucja. Nie ryzykujemy. Jeszcze nie ma. Dobra, damy radę, nie? I teraz już po tobie. I mamy siedemnaście. Materiały trzy. Jest level up. Idź w ten karabin, chłopie. Dobra, zobaczę. Mam nadzieję, że się potem we mnie w trójkę nie rzucą. Jednego, który ma najmniej. Ten u góry. O, szyb, to będzie szybko. Szybka akcja. Mogę wiedzieć, dlaczego mnie zaatakował? Dobra. Średnio mi to pasowało. Wolałbym tą... A, a mogę przerobić na narzędzia na przykład? Nie, to nie ma takich opcji, żeby przerabiać. Fajnie było, ale na pewno nie ma. Dobra, ona powinna zginąć już bez ammo. Dobra. To było bardzo nieładne. Terminator. A czy ona jest otwarta na to? Nie. Więc to było najlepsze rozwiązanie. Masz większy atak, to nie będziesz miał go w ogóle. No i zawsze coś życia zaoszczędziliśmy. Materiały spadają z każdej strony. A narzędzi jak nie było, tak nie ma. Dobra, spróbujemy porobić tego bossa. Będzie odcinek z bossem. A potem będę sobie kombinował, jak sobie poradzić bez... O, ten ładnie z tego karabinu wali. A ich trochę wyleczymy. Elimina... Nie, to jest taka egzekucja. Dajcie mi, że mi się uda. Coś dostałem, nie widziałem, za szybko kliknąłem. Bo się zestresowałem. Nie wiem, pewnie rację znowu. Ten mi zaraz przywoła. On przywołuje, no. Teraz już nikogo nie przywołasz.
O, on przywołuje sobie. A dobra, ten za cztery tylko to kij z nim. Ale przeżyje chyba. Ja już myślałem. Znowu materiały. Znowu materiały. Poziom jestem na dwudziestym. Dobra, spróbujemy. Najwyżej się nam gra skończy. Yy, jedźmy tak. Czekajcie. dwieście czterdzieści osiem. dwieście siedemdziesiąt jeden. sto pięćdziesiąt pięć. sto siedemdziesiąt dwa. sto dziewięćdziesiąt. Dobra, powinniśmy dać radę. To walka, jedźmy. Pierwszy boss. Najpierw chciałbym zabić yy, Majora. O, pięknie krytyk szedł. No nie, strzelba. To już, już jest pięknie. Ej, amunicji nie dodałem. Dobra, pancerz, to, to mi nie robi. Ten coś orientację robi. Dobra, jedźmy dalej. Atak wręcz, egzekucja, major, krytyk. pięćdziesiąt. No dobra, wolałem lepiej. Nie. Dobra, karabin szturmowy. Czekajcie, to jest paląca seria. Atakuj, nie. On i tak jest na wszystko odporny. pięćdziesiąt pięć. dwadzieścia trzy. Ej, bo mi zginą. Czekajcie, na razie jest dobrze. Major zginie. Ej, słuchajcie, major padnie. Jeszcze nie. On bardzo duży damage ma. Ale będę cierpiał po tym. Hmm. Słuchajcie, tak, egzekucja, nie egzekucja. Eliminator i powiedz mi, że się uda. Dziękuję. Przeżył. Nie, przeżył to. Nie powinien tego przeżyć. Dobra. Jest, jest, jest dobrze. Teraz ja mam atak wręcz. Atakuj tego. Hmm. Nie, przeżył to znowu. No nie powinien tego przeżyć. Ale dobra, już go nie ma. Dobrze. Dobrze, damy radę. pięćdziesiąt jeden. A, bo on jest teraz kontrę wali. No już po tobie, Leszczu. Udało się. Jest pierwszy boss i są dżinsy. I nie mamy narzędzi. <laughs> Dobra, pierwszy boss. Ej, to ciekawe. Tego nie było wcześniej. A, dobra, ten sam mnie atakuje. No to dwa, dwie tury i was nie ma.
Dobra, wszystko fajnie. Wszystko... Jest, dwa narzędzia dostałem. Dobra, dobra, co, co? Pięć narzędzia mi da. Pięć narzędzia mi da. Co potrzebujesz? Trampki. Powiedzcie mi, że ktoś ma trampki i będę uratowany. Powiedzcie mi, że ktoś ma trampki. Jeden dzień zajmie mi zrobienia. Sklep. Czy ja mogę kupić narzędzia? Nie mogę kupić. A to jak sprzedam, to dostanę tylko materiału. Czyli nie zrobię tej misji. Pytanie, czy to ona jest główna, czy na mi gry nie uwali. No nie mam, no. Trampki, on mi dał pięć narzędzi. Dobra, ale też zobaczymy w następnym odcinku. Tu mamy trampki do zrobienia, to to jest proste. Yy. Widzicie, jakbym wiedział, to bym poszedł na przykład. Nie wiem, gdzie bym poszedł, żeby mieć narzędzia. No dobra, widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie. Zobaczymy, co to nam wyjdzie. Nara.